Kończyna górna, mięśnie ramienia. Mięśnie ramienia e, dzielą się na grupę przednią, w którą wchodzi trzy mięśnie, oraz grupę tylną, w którą wchodzą dwa mięśnie. Są to mięśnie działające na staw ramienny oraz na staw łokciowy. Mięsień dwugłowy ramienia, musculus biceps brachii, um, ma dwie głowy. Głowę długą caput longum oraz głowę krótką caput brevis. A głowa długa ma swój przyczep początkowy na guzku nadpanewkowym łopatki. Ścięgno biegnie po głowie przez głowę kości ramiennej, przez bruzdę międzyguzkową do wspólnego brzuśca znajdującego się na przedniej stronie ramienia, a głowa krótka biegnie od wyrostka kruczego, od jego końca, od przodu, prosto do wspólnego brzuśca, który kończy się, kończy się wspólnym ścięgnem końcowym na guzowatości kości promieniowej. Mięsień ten odpowiada za ruchy w stawie ramiennym, za ruch zginania. Jest to, jest to głowa krótka, za ruch odwodzenia jest to głowa długa, za ruch przywodzenia głowa krótka, za ruch odwracania głowa długa i nawracania głowa krótka. Również ten mięsień odpowiada za zginanie, zginanie w stawie łokciowym oraz rotację zewnętrzną przy zgiętym stawie łokciowym. Kolejny mięsień, który znajduje się pod mięśniem dwugłowym ramienia, jest mięsień kruczoramienny musculus coracobrachialis. Jest to mięsień, którego początek jest również na wyrostku kruczym łopatki, pod, pod ścięgnem, pod przyczepem początkowym mięśnia dwugłowego ramienia głowy krótkiej i ścięgno początkowe mięśnia kruczoramiennego biegnie przez brzusiec i kończy się na natrzonie kości ramiennej od strony przednio-przyśrodkowej. W zasadzie przyśrodkowej. Mięsień ten odpowiada za zginanie w stawie ramiennym oraz za przywodzenie w stawie ramiennym.
Ostatnim mięsieniem z grupy przedniej jest to mięsień ramienny, musculus brachialis, którego przyczep początkowy znajduje się na trzonie kości ramiennej, a przyczep początkowy znajduje się na guzowatości, guzowatości kości łokciowej. Proszę zwrócić uwagę, wcześniej, wcześniej dowiedzieliśmy się, że na guzowatości kości promieniowej przyczepia się ścięgno końcowe mięśnia dwugłowego, dwugłowego ramienia. Te ścięgna się krzyżują, ścięgno mięśnia ramiennego znajduje się pod brzuścem, brzuścem i ścięgnem mięśnia dwugłowego ramienia, które kończy się tutaj, a mięsień, mięsień ramienny kończy się na guzowatości kości łokciowej, mięsień dwugłowy, dwugłowy ramienia kończy się na guzowatości kości piszczelowej. Mięsień ten odpowiada za, za zginanie w stawie ramiennym. Tutaj widać, w jaki sposób te ścięgna się krzyżują. W grupie tylnej wyróżniamy dwa mięśnie. Jest to mięsień trójgłowy ramienia. Składa się z, z trzech głów. Z głowy długiej, caput longum, która się przyczepia na guzku podpanewkowym łopatki. Brzusiec biegnie do wspólnego ścięgna końcowego na wyrostku łokciowym. Głowa przyśrodkowa, przepraszam, głowa boczna, caput laterale, jest to głowa boczna, która ma swój przyczep początkowy nad bruzdą, nad bruzdą nerwu promieniowego, który przechodzi tędy, a pod, pod znajduje się głowa przyśrodkowa, caput mediale, mięśnia trójgłowego, triceps brachii, trójgłowego ramienia, kończącego, kończąca się również wspólnym ścięgnem na wyrostku łokciowym kości łokciowej. Mięsień ten odpowiada za ruchy w stawie ramiennym, za ruchy prostowania oraz przywodzenia oraz za ruchy prostowania w stawie łokciowym. I ostatni mięsień z grupy tylnej mięśni ramienia jest to mięsień łokciowy anconeus, którego przyczep początkowy jest na nadkłykciu bocznym kości, kości ramiennej i kończy się na trzonie kości łokciowej od strony tylnej. Odpowiada za prostowanie w stawie łokciowym.
Wyglądają wszystkie mięśnie grupy przedniej i grupy tylnej działające na staw ramienny oraz staw łokciowy, mięśnie ramienia.